Zobaczcie widzowie, zaczynam ten odcinek, ponieważ właśnie wszedłem z dworu i mam tutaj zupełnie nową kopertę. W sensie ktoś do nas napisał i znaczek mówi, że to jest S C P Foundation, co jest naprawdę dziwne, bo już raz mieliśmy z nimi do czynienia przy sprawie manekina S C P i było to dosyć straszne. Te ziomki to nie jest ktoś, z kim warto zadzierać, więc chłopaki, Wiktor, co robisz?
Mordo, stary, nie teraz, nie? Gram sobie tak, że nie, nie.
Wszyscy zaczęli grać w Brawla, kurde, odkąd go nagrywam.
No dawaj!
Ja nie mogę, chłopaki. Zipek, ty coś robisz?
Obieram te kredki.
Czemu obierasz kredki? Dobra, wolę nie pytać, szczerze mówiąc.
No, co?
Patrz, nowa sprawa, dawno nie mieliśmy.
Ouu, lala, co to takiego?
No.
E, stary, To jest S C P.
S C P. No niestety.
Pamiętasz, co, pamiętasz, co było ostatnio?
Tak, tak.
Znowu?
To, jeżeli to jest znowu ten gościu dziwny, to ja bym nie brał tej sprawy.
Ale przynajmniej furę mieli fajną.
No to prawda.
Cała agencja, nie?
Otwieramy to?
No jasne, otwierajcie, od razu sprawdzamy, co to jest za sprawa.
Tajemnica z sześć sześć sześć, człowieku. Pa. Dawaj, Zipek, czyń honory.
No dobra, no to co? Let's go. Ciekawe, czy mają jakiś tutaj nadajnik, że zostało otwarte.
Stary, no on mówił, on mówił, że cały czas nas śledzą, obserwują, nie?
mają chyba.
Na pewno. Może coś zostawili?
Okej. Panowie, mamy list.
Nic nie mają?
Szanowna Agencjo Tajemnic, bardzo szanujemy Państwa ostatnie rozwiązanie sprawy. Jesteśmy niezmiernie dumni z Waszych szybkich postępów. Z tejże okazji, jako agencja S C P, mamy dla Was ciekawą sprawę do rozwiązania. Nasi agenci niestety są zajęci ważniejszymi zadaniami, więc ta sprawa należy do Was. Jeśli jesteście za... Czekaj, co? Czy oni nam dają sprawy, których im się nie chce robić, bo są za proste?
Stary, po, po pierwsze, po pierwsze, bardzo szanujemy Państwa ostatnie rozwiązane sprawy, ale co, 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 co to ma do nas,
No właśnie. I dlatego
No.
stary?
dajemy wam najprostszą, jaka jest i której...
No chłopaki, ale rozwiązaliśmy S C P tamtego manekina, co nie?
Ale przez ich błąd!
Teraz dają nam kolejną sprawę.
Ale przez ich błąd, stary!
No dobra, ale zobacz, ogarnęli, że my jesteśmy ogarnięci, a może nam się to opłaci, żeby być w ich strukturach.
Panowie, jest jeszcze jedna rzecz. Jeżeli jesteście zainteresowani, szczegóły znajdziecie na stronie.
No. Na strychu nie, włamali się do chaty.
Na stary, no mówicie, cały czas, cały czas są kamery, mikrofony, milion procent, stary, nie?
Włamali się do nas do domu znowu.
sto procent.
Kurna, mam tego dość.
Ej, ale ja nie dostałem żadnego powiadomienia, że ktoś wchodził do domu bez mojej wiedzy.
Drzwi też nie pikały, nie?
A na strychu są okna, chłopaki, nie chcę nic mówić, nie?
Czemu oni wchodzą oknami? Dobra, chodźcie na strych.
Ale chcemy tą sprawę w ogóle?
Stary, no... No chyba, chyba tak, nie?
Wiesz, ryzyko jest takie, że skoro oni sobie wchodzą niepostrzeżenie do domu, to jeżeli nie rozwiążemy tej sprawy, to oni mo- mogliby y, przyjść do nas też w nocy i wiesz, jak śpimy. Wtedy.
No ale to nie jest groźba ten list.
Ej, chłopaki, dla mnie, dla mnie to jest w ogóle absurd, nie? Jesteśmy sobie agencją, rozumiem sprawy i nagle przychodzi inna agencja, którzy mają problemy, nie mają etatów i teraz nas w to rzucają, nie?
Ale oni są multimiliarderami, stary. S C P, przecież oni są tak potężni. I w jaki sposób muszą mieć nowych ludzi, którzy wiedzą, że się nadają do tej roboty?
Czyli może, stary, może to jest coś w stylu taki jakby rekrutacji, stary, właśnie.
To jest rekrutacja.
Skoro jesteśmy już przy strychu, przestaniemy gadać o tym, bo ktoś tu jest. Co jest, panowie?
Ale ty, ty tam coś
Jest tam ktoś?
Nie wiem, nie widzę nic, chodźcie.
słyszałeś? Zipek, ja się cykam trochę.
Co? Chodź no!
<laughs> Kurde. Ej, chyba nikogo nie ma. Czekaj, czekaj.
Tam ktoś jest.
Jak jest? Czekaj, muszę się odwrócić.
Chodź, stary.
Ale czemu się czołgasz? Jestem na tej samej wysokości.
Dawaj, no.
O co chodzi?
Dobra, chłopaki, wstawajcie.
Ej, nie, patrz!
Straciłeś nas!
No sorry, no.
W końcu jesteście. Długo na was trzeba było czekać?
Czekać?
Zipek, to jest ktoś od ciebie?
Nie. Dobry.
Czyli co, przyjęliście zadanie?
E, no, w sensie tak, podejmujemy się go, zdecydowanie.
Co? Od razu?
Easy! Easy. A o co w nim chodzi?
E, tutaj mam dla was rzeczy przygotowane.
Jakie rzeczy?
Okej.
Czyli mam sprzęt.
Co jest? Jakieś... Panowie, patrzcie, mam jakieś latarki, jakieś kamery. Ty,
Ej, chłopaki, ale ten sprzęt jest skradziony z naszego garażu.
Właśnie, ej, to jest nasze.
To jest nasze?
No.
Dobra, czyli on nam go skompletował. To jest jeszcze dziwniejsze.
Mhm.
Ej, ale o co chodzi w tej misji? Dlatego, że my nawet nie wiemy w sumie jednak na co się zgodziliśmy.
Dostaliśmy tylko list, z którego prosicie nas o pomoc i... I nagle wchodzimy tu i co?
Bierzcie rzeczy.
I...
Macie wziąć rzeczy i jechać na wskazane miejsce.
Jakie wskazane miejsce?
A na nim...
Nie, nie było nic na liście.
Ja nic nie, nie, ja nie podejmuję się zadania, to dopóki nie będę wiedział, o co chodzi.
To nie powiedzieli wam? To za bałwany.
Stary, poza tym nie było stawki uzgodnionej.
Nie no, pięć dyszek.
A, czyli już myślisz, że wiedzą?
Na pewno, no znają nas już.
No to o co chodzi?
Wasza misja to S C P zero osiem siedem. Nasz były pracownik zaczął robić nielegalne eksperymenty. Musicie go powstrzymać.
S C P zero osiem siedem. Dobra, w sumie.
A co to jest, co to jest S C P zero osiem siedem? Jak on wygląda?
Ja nie znam całe, ja nie znam tych wszystkich numerów, nie?
Właśnie, wiesz jak on wygląda albo o co chodzi z tym?
Cokolwiek, nie?
To wszystko, co musicie wiedzieć. Więcej informacji dostaniecie S M S-em.
S M S-em? No nie, czyli mam nadzieję, że do Zipka to przyjdzie i że twój numer.
Stary, ja mam wyłączone powiadomienia. I tak do mnie nie dotrze nigdy.
Aha.
To do nich do mnie wyślą.
Dobra, trudno, zabieram to.
Stary, weź to, bo się przyda.
No i tak musimy wypełnić to zadanie, bo... Jak nie... Właśnie, mam pytanie. A co jakbyśmy kiedyś odrzucili jakąś misję?
Nie chcecie nigdy odrzucić od nas misji.
Ale...
Mówiłem, mówiłem, widzicie?
Ale stary...
Dobra, spadamy.
Ale ja...
Ale to jak, jakbyś, jakbyś rzucił psu kość i byś pobiegł za tym.
Co?
Co?
<laughs> Jakbyś był psem i rzuciłby ci ktoś kość, to byś tak...
Co? Ale pies nie rzuca kości.
Ale ktoś by rzucił psu kość i byś za, za nim po, za tą kością pobiegł jako pies, nie?
Wiktor, my już spakowani, a ty?
No stary, ja tylko klapeczki muszę zmienić na wąsiki i jestem ready.
Dobra chłopaki, to dawajcie, do fury, rozwiązujemy całą tą zagadkę. To będzie naj...
Ale czekamy na S M S-ka jeszcze, S M S-ek.
Co?
Chwila, chwila. Jadę z wami.
Co?
Zostałem do was przydzielony, aby wam pomóc.
Nie no, taki knypek ma z nami jakiś
Nie.
Ziom! Nie!
jakiś agent jest.
Nie, my... My jesteśmy lepiej wyszkoleni, patrz na to.
Pa.
Umiesz się tak szybko ruszać?
Pożałujecie tego.
Ej, ziomale, to pokazuje ten S M S?
No.
Te współrzędne pokazuje.
No tak, to jest dokładnie tutaj.
Panowie, macie, wy też to noście, no.
Ej, patrzcie!
Czemu wszystko ja noszę?
E, kim ty jesteś?
O!
Ja jestem byłym uczniem profesora.
Były uczeń profesora, ale czekaj, jakiego profesora? My tutaj przyjechaliśmy i mamy tylko informację, że S C P schody, nic więcej nie wiemy.
On robi bardzo złe rzeczy. On już jest prawie na samym dole.
Co jest?
Chwila, spokojnie.
Ziom.
Co to znaczy, że jest prawie na samym dole, w sensie rozumiem, że schodów, ale co to znaczy, że robi złe rzeczy? W sensie, do czego mu jest S C P?
No, on chce wykorzystać te schody do manipulacji ludźmi, do wykorzystywania jakichś informacji z rządu. Ja się totalnie z tym nie zgadzam.
To
Stary, co?
Co?
jest jak tortury, chcę wykorzystywać schody.
Co on chce S C P zero osiemdziesiąt siedem do tego, żeby wyciągać informacje?
Tak, no.
Tak, dokładnie tak.
Ej, to jest porąbane, bo S C P, w sensie czytałem trochę w trasie i to jest jakaś klatka schodowa, która pokazuje dziwne wizje. W sensie brzmi to mega debilnie, ale to są schody, które tworzą iluzję.
Klatka schodowa? Klatka schodowa? Ej, chłopaki, taki case od S C P, nie? Od razu.
Nie, słuchajcie,
Mocne.
Mocno.
musicie go powstrzymać. Ja nie dałem rady, to musicie coś z tym zrobić, naprawdę.
A jak próbowałeś? Co mam robić? Jakieś tipy?
Właśnie.
Nie wiem, on jest nieobliczalny.
O, schody czy profesor?
To i to wszystko!
Dobra.
Dobra, ziom.
Wchodzimy tam. Powinno nam się udać. Rozumiem, że tutaj jest wejście.
Tak, tędy zajdziecie tam.
Okej.
Lecimy?
No idziemy, no.
Tak, dawajcie.
Agencja tajemnic!
Wielkie dzięki za pomoc.
Ta walizka jest za ciężka. I co teraz?
Chłopaki, no patrzcie, to chyba są te schody.
Ej.
Tu jest.
Jak to wygląda?
Stary, powiem ci ogólnie, że to wygląda strasznie, nie?
No.
Są
Strasznie to wygląda na kamerze.
Mhm.
S C P zero osiemdziesiąt siedem, stary, nawiedzone schody, nie?
Kurde, dobra.
Widzowie, tego jeszcze nie było. Stary, czy może weźmiemy jakieś latarki, czy na razie jeszcze jedziemy na tylko na kamerze?
Ej, tutaj mamy latarki w sumie bez kitu.
No wiem, właśnie dlatego, stary, po to, po to dostaliśmy ten sprzęt, nie?
No, no to daj. Ej, w ogóle my nie będziemy chyba łazić z całą walizką, czy będziemy? Przez...
Stary, dali nam kupę sprzętu, weźmiemy to, żeby w razie czego sprawdzać, czy nie jest za ciepło.
To będzie mega ciężkie. O, patrzcie, nasza latarka Stranger Things zawsze jest wyładowana. Dobra, mamy działające latarki, to się zdecydowanie przyda.
Ej, to co, zostawiamy ten sprzęt? Zipek, bierzemy go, czy nie? Jak myślisz?
Bierzemy.
Dobra.
Jak myślicie, jak tutaj jest głęboko?
O!
Bo teraz jesteśmy na parterze, prawda?
Wiesz, jak to się robi? Rzuca się kamieniem.
Ale stary, to bez sensu.
Ale to spadnie tylko jedno piętro, stary.
Panie, dobra, stary, idziemy.
Czekaj. Rzeczywiście.
Ej, chłopaki, tam jest na minusie, nie?
<laughs>
Pokazuje temperaturę na minusie. Jest coraz zimniej na dole, a jest, teraz jest pięć stopni teraz, nie?
Serio?
Patrz, piętro niżej jest już minus pół stopnia.
No tak.
pięć stopni spadek w dół, dobra.
No. Dobrze, że się ubraliśmy tak ciepło.
Ej, dziwnie, nie? Mega dziwnie jest w tych schodach.
W sensie trochę dziwnie, ale przez to, że jesteśmy tak nastawieni, chłopaki. Dlatego, że no na razie nie dzieje się nic dziwnego. Póki co to są zwykłe schody, które tylko wyglądają, jakby na dole mieszkali menele, nie? Miasto bezdomnych by tam miało być.
Ale stary, tam jest kolejne piętro jeszcze niżej.
Patrzcie! I dokładnie tak samo jest cały czas, nie? Kolejne piętro.
I patrz, nie ma końca w ogóle.
No, dobra, to chodźmy na dół dalej.
Halo?
Halo, halo, jest tam kto?
Jest tu kto? Hop, hop!
Panie profesorze!
Stary.
Idziemy jeszcze niżej, czy co robimy?
No, no tak, no musimy iść niżej.
Stary, nie mamy ogólnie wyjścia.
Jest tak zimno, stary.
Przecież. Albo idziemy do góry, albo idziemy do dołu.
Ja wracam. Nie no, żartowałem, chłopaki, nie zostawię was, bo wiem, żebyście poszli beze mnie.
No dobra, to idzie, idziemy po prostu dalej, póki czegoś nie znajdziemy,
Patrz!
No.
prawda?
Cały czas! Cały czas!
One się dalej ciągną?
Cały czas! Cały czas, stary, to idzie w nieskończoność. Ernest, prowadź trochę bardziej
Ej, co jeżeli do dołu jest sto pięter?
Co? Właśnie, ile tu jest pięter? I co tu się dzieje? What? To samo!
Stary, niemożliwe!
No patrz.
Niemożliwe.
Dobra, kolejne zeszliśmy jakieś, nie wiem, sześć pięter na dół, nie?
Ej! Ej, stary!
I nadal nic się nie dzieje, co?
Wiesz, co mi się wydaje?
Co?
Te piętra nie są cały czas inne. To jest znowu to same graffiti, stary.
Jak to?
Co ty gadasz, chłopie?
Nie, nie, podobne, stary. Ja nie, ja nie widziałem takiego graffiti.
Wszystkie graffiti są podobne do siebie.
Wszystkie graffiti są podobne, no.
No nie wiem, albo mam coś z oczami, albo nie wiem, nie?
Nie no, ej, ale faktycznie, patrzcie.
Co?
Nie kojarzycie takiej czarnej płachty?
No ona była...
Ale nie, dobra. Wszędzie są też czarne płachty i białe płachty z drugiej strony, więc to też może być zbieg okoliczności.
No niech będzie, niech będzie.
Dobra, to dawajcie. Ale nie podoba mi się to, dlatego że...
Schodzimy niżej.
Stary, nikt nie miał sytuacji, że tyle schodziłem, nie wiadomo gdzie.
No, to prawda.
Ziom.
Nie wiem, czy powinniśmy schodzić coraz dalej.
Ale nic nie słychać, nic, zipek.
Jak? A co, chcesz teraz wchodzić? dziesięć pięter do góry?
Ej, bez kitu. No właśnie, dlatego nie powinniśmy iść dalej, Zipek. Ej, widzicie?
No dobra, to co?
Stary, tu jest
Tutaj...
I co?
minus siedem.
Idziemy do góry?
Nie no, nie idziemy do góry, stary.
Nie, nie wiem, stary. Jak ja...
Nie możemy. Dobra, dalej do dołu, przecież za chwilę musimy znaleźć przynajmniej, nie wiem, cokolwiek, dlatego że ten profesor gdzieś zszedł, nie? Więc musi być na schodach. Więc musimy iść cały czas do dołu.
Stary.
No dobra.
Idziemy, idziemy. Dla mnie trochę bez sensu, ale chodźmy.
Ej, chłopaki, ale patrzcie, tego nie było wcześniej, nie? Tego nie było.
No.
Co to jest?
Ja nie zwracam na to uwagi. Jakiś gips?
Oj.
Dobra, chodźcie dalej.
Dalej, dalej, dalej. Ile można schodzić? To jest jakieś mega dziwne.
Powalone.
Chłopaki, no mi coś nie podoba, nie?
Ej.
Ej, Wiktor. Co?
Albo mi się wydaje... Ej.
Miałeś rację chyba.
Kojarzy mi się?
Chłopaki, to jest tak, że są trzy piętra i idziemy w dół cały czas po tych samych piętrach.
I idziemy, po, idziemy w pętli, a myślicie, że jesteśmy niżej?
Bez kitu.
Czy schodzimy, ale wszystkie piętra są identycznie tak same?
Nie.
U.
Nie.
Ej, co to?
Co to było? Ej!
Słyszysz?
Tak.
Jakieś jęki?
To jest płacz dziecka jakiś, czy co?
Nie wiem, ale ktoś...
Czy to krz...
Co robimy? Co robimy? Co robimy?
Ale nie, czekajcie, czemu wchodzisz na górę?
Decyzja, decyzja.
Ej, ale jak tam jest dziecko, to musimy mu pomóc.
Stary.
Przecież może to jest dziecko, wiecie, jakiejś ważnej osoby, chłopaki. Bo ten profesor, z tego co mówił jego ten jakiś student, porywał ludzi, żeby wyciągać z nich informacje, nie? Więc może to jest jako taka, jako zakładnik trzyma to dziecko dla okupu.
Mhm.
Mordo.
Tylko okupem nie są pieniądze, tylko informacje.
Ale my weźmiemy kasę potem.
Czyli co, idziemy za tymi jękami?
Stary.
Nie wiem.
Znowu słyszałeś?
Słyszałem, no.
I coś tam jest?
Stary. No nie, dla mnie to jest to samo piętro cały czas.
Cały czas.
Nie mam pojęcia. Dobra, chodźcie, chłopaki.
Dobra. O!
Ej, co to? Nie, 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 nic!
Stary!
To nie było! To nie było dziecko!
Ej, wyrzuciłem tą walizkę, nie przyda nam się na sto procent, stary. To nie było dziecko, to co to mogło być?
Nie mam pojęcia.
Zipek, ty biegnij!
Dobra, chłopaki.
Co?
Ej, czekajcie, stop, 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 stop.
Co?
To nie ma sensu.
Jak to nie ma?
Zbiegamy, zbiegamy, potem wbiegamy. Musimy zobaczyć, co wydaje te odgłosy.
Stary! dziesięć pięter teraz biegliśmy!
No dobra, ale musimy zobaczyć, co wydawało te odgłosy, dlatego że inaczej nigdy nie zbadamy tej sprawy. Już tutaj jesteśmy, podjęliśmy się tego. Zresztą S C P mówili, że nie mamy zbytnio wyboru, chłopaki. Co robimy, co nie?
Dobra. Stary, w takim razie prowadź. Mi jest to już obojętne, nie?
Dobra.
Idę za tobą i Zipek idzie za mną.
No, ale mogliśmy nie wbiegać teraz dziesięciu pięter, nie? Faktycznie, tylko wcześniej się zacząłeś. Dobra, chodźcie.
O! Nie tak szybko!
Ej! Ale zobacz. Tutaj są drzwi.
Nareszcie!
Nie było wcześniej drzwi.
Ziom!
Ej, ale to nie ma prawa istnieć.
My zrobiliśmy jakoś...
My biegliśmy dziesięć pięter do góry, a zeszliśmy teraz ile?
Stary, ale my jeszcze...
pięć pięter, sześć do dołu?
No.
Tak, ale my jeszcze wcześniej schodziliśmy.
Panowie, to jest mega powolone.
Nadrobiliśmy...
To by oznaczało, że...
Stary!
Ej, my jesteśmy w jakiejś pętli, czy mi się wydaje?
Tak, no tak, ale zobacz, dodatkowo to graffiti widzieliśmy za każdym razem. To widzieliśmy też za każdym razem, a nie było drzwi ani razu tutaj.
A pierwszy raz są drzwi. Ale tego nie było. Ziomal.
Dobra, gdzie my jesteśmy? Jakiś korytarz. Czy to jest stare laboratorium?
Stary. Jak jakiś szpital wygląda, nie wiem, ale patrz, tam się pali światło.
Ej, patrzcie no!
Och, całe szczęście, że to nie są schody.
Ej, zga- zgaście światła wszystkie.
No.
O kurde.
Uuu.
Dobra, to jest mega straszne. Halo, pan profesor? Może już rozwiązaliśmy całą sprawę, nie?
Tak, nie stary.
Pan profesor?
Tak, to, to nigdy tak nie działa łatwo.
Halo?
Ale można będzie oddać, tak? Jest auto.
Nikogo nie ma. Chodźcie tutaj.
Ej, stary, co to jest za miejsce?
Nie mam pojęcia.
Jakiś
Ale tutaj zdecydowanie było chyba biuro profesora. I w sumie to ma sens, bo to jest dopiero pierwsze pomieszczenie, na które nastawi- e, natrafiliśmy, nie?
telefon, stary.
Jakieś badania. Patrzcie, tutaj jakieś dziwne zapiski i tutaj cały list. Patrzcie, jakim pismem jest napisany.
Ej!
Witaj. Chciałem zapisać ten list, aby... O nie, to jest napisane, kurde, takim pismem.
Stary, lekarze tak mają.
Lekarz, lekarz, lekarskie pismo.
Ale to jest profesor, a nie lekarz przecież.
Stary naukowiec.
Aby podzielić się...
Mojej ek... Eksperyment S C P zero osiemdziesiąt siedem?
Nie możesz tego przeczytać?
Nie wiem, stary.
Fuck, ale to jest bardzo ważne, nie? Działałem jako badacz niezwykłych zjawisk, coś tam, S C P zero osiemdziesiąt siedem, które uważam za Coś tam.
Tak, już drugi raz jest.
Schody potrafią wytwarzać różnego rodzaju iluzje, namieszać każdemu w głowie, a następnie zmusić do wszystkiego, czego chcą. Są w stanie przemienić człowieka w coś, co w filmach nazywałoby się zombie, niezdolny do samodzielnego myślenia i całkowicie posłuszne schodom.
Stary.
To miejsce jest pełne niebezpieczeństw.
I to tutaj to było, stary?
Profe- profesor jakiś tam, jest nawet podpis.
Zobacz, są stare daty, gdzie, gdzie kiedy umawiał się z kim. Nie czaję.
Schody mogą być użyte. Tak, na drugiej stronie napisał. Schody mogą być użyte, co tu jest napisane? Do wyższych celów. Co to są wyższe cele?
No jak to co? Władza.
Władza.
Wszystko rozchodzi się... Co to? Słyszeliście?